Cześć, witam wszystkich. Zróbmy dzisiaj 5 listopada analizę rynku kryptowalut, wykorzystując w analizie teorię fal Elliotta. Zaczniemy standardowo od Bitcoina, znaczy zróbmy dzisiaj analizę tylko Bitcoina, dlatego że w sumie ja nie chcę się powtarzać, bo w sumie jeżeli chodzi o altcoiny, możecie sobie wszystko obejrzeć z mojej poprzedniej analizy, tam za bardzo nic się nie zmieniło, tak? A jeżeli chodzi o Bitcoin, to Bitcoin akurat szaleje i właśnie będziemy go analizować. Więc zrobimy dzisiaj analizę Bitcoina, monetki Ethereum i jeżeli chcecie zobaczyć, jak wyglądają na przykład Dash, jak wygląda Monero i cała reszta, to polecam obejrzeć moje poprzednie na przykład nagranie. Ja tam w sumie powiedziałem, jak to wszystko mniej więcej wygląda, na jakie poziomy ja oczekuję, znaczy do jakiego poziomu ja oczekuję spadek, tak? No i w sumie wszystko możecie tam sobie obejrzeć. Więc jeżeli chodzi o Bitcoin, tak, przypominam, że ja otworzyłem long, czyli kupiłem Bitcoin na tym tutaj poziomie. Część ja sprzedałem tutaj i drugą połowę ja zostawiłem na ten właśnie wzrost, który mamy teraz. Więc ja teraz mam swój take profit na poziomie 14 600. Ja sądzę, że cena pójdzie jeszcze wyżej, ale właśnie ja chcę już sprzedać wszystko tutaj i po prostu będę czekać na wejście w short. Więc jeżeli chodzi o mnie, to ja swój drugi take profit, tak, czyli drugą połowę ja zostawiłem na właśnie poziom 14 600 i oczekuję właśnie wybicia tego poziomu i sądzę, że cena tam przyjdzie, no to jest kwestia czasu. Więc mówiłem w swoim poprzednim nagraniu, że sądzę, że mamy tutaj rozszerzenie fali numer 5. No i właśnie miałem rację, to jest rozszerzenie i teraz próbujemy to rozbić na falę. To jest 1, to jest 2 i się rozwija teraz trójka. Jeżeli powiedzmy trójka się skończyła tutaj, to w takim razie będziemy mieli teraz korektę i jeszcze jeden wzrost. Będziemy mieli właśnie wybicie tego tutaj impulsu, czyli fali numer 3 i właśnie na tym tutaj ostatnim wzroście ja polecam otwierać short. Więc jeżeli trójka, fala numer 3, ona się skończyła tutaj, to w takim razie przenosimy to tutaj. Teraz będziemy mieli jakąś tam korektę. I później będziemy mieli jeszcze jeden wzrost i tutaj właśnie się skończy fala numer 5. No i to tyle. I od tego poziomu otwieramy short na 100%, czyli czekamy na piątą falę. Tak? Wszystko, co musimy teraz zrobić, to policzyć 5 fal, czyli to jest 1, 2, powiedzmy tutaj się skończyła 3, zaraz będziemy mieli korektę i później jeszcze jeden wzrost i otwieramy tutaj short. To wszystko. Powiedzmy wejście w rynek, w short, tak, będzie mniej więcej na poziomie, no powiedzmy 14 800, tak.
To w takim razie przypominam, że cena przyjdzie mniej więcej do tej zielonej strefy, czyli to będzie poziom powiedzmy 12 200-300. Czyli możemy dostać spadek na 2,5 koła. Wszystko, co my musimy zrobić, to otworzyć tutaj short, powiedzmy na parę bitcoinów, tak? I dostać spadek na 2,5 koła, czyli zarobić na tym ponad 5000 dolarów. Ja sądzę, że to jest po prostu zajebista możliwość i właśnie z tego ja będę się korzystać i właśnie Wam też polecam, że tak powiem, zachęcam Was do tego, polecam tutaj policzyć teraz 5 fal i otworzyć short, bo naprawdę się pojawia przed nami, że tak powiem, bardzo fajna możliwość, bardzo fajna możliwość i przypominam, że po wybiciu tej czerwonej kreski będzie bardzo mocny impuls i właśnie na tym spadku można bardzo fajnie zarobić. Ja sądzę, że takie możliwości się pojawiają niecodziennie, więc zróbmy to. Po prostu musimy wziąć i zarobić. W sumie poza tym nic więcej. Więc jeżeli chodzi o mnie, ja liczę 5 fal i właśnie będę wszystko sprzedawać i będę otwierać short, licząc na to, że będziemy mieli spadek do poziomu 12 200-300. Co będzie się działo tutaj, zobaczymy. No i chyba to tyle. Tak naprawdę analizować nic więcej nie mogę tutaj. Mieliśmy tutaj trójkąt. Trójkąt występuje jako przedostatnia fala, czyli ten tutaj impuls to jest właśnie ostatni impuls. Później na 100% będziemy mieli spadek. To w sumie wszystko, co ja mam do powiedzenia dzisiaj, jeżeli chodzi o Bitcoin. I przechodzimy do monetki Ethereum, tak? Mówiłem w swoim poprzednim nagraniu, że jeżeli będziemy mieli spadek i wybicie poziomu 360, to w takim razie na 100% to będzie spadek. Mieliśmy wzrost, mieliśmy wybicie tej tutaj niebieskiej kreski, tak? Jeżeli mamy wybicie tej niebieskiej kreski, to wskazuje nam na to, że będziemy mieli właśnie wzrost. No i teraz chcę zwrócić Waszą uwagę na to, że mieliśmy już kilka podejść do tej zielonej strefy. Widzicie, że cena cały czas jakoś reaguje na ten właśnie poziom, tak? Czyli mieliśmy tutaj wzrost, jeszcze jedno podejście, kolejny wzrost. Tutaj mieliśmy spadek, wzrost, retest tego poziomu i wzrost. Tutaj mieliśmy spadek, znowu podejście, znowu podejście, wybicie, spadek i właśnie mi się wydaje, że teraz mieliśmy wybicie i musimy teraz skorygować cenę mniej więcej do tej zielonej strefy. Czyli mi się wydaje, że teraz będziemy mieli coś takiego 1, 2, 3 i później właśnie wzrost. Mam takie wrażenie i mi się wydaje, że jeżeli cena przyjdzie do tej zielonej strefy, to właśnie można spróbować long. Jeżeli chodzi o mnie, to ja już wystawiłem order na na long właśnie tutaj. Tutaj i sądzę, że cena przyjdzie tutaj, się odbija od tego poziomu i później poleci w górę. I nasza pierwsza cel to wybicie poziomu 420. No i właśnie wszystko, co poleci powyżej tego poziomu, to właśnie jest nasze wyjście z rynku, tak? Czyli tutaj wchodzimy, tutaj będziemy już wychodzić. No i w sumie tyle. Jeżeli chodzi o Ethereum globalnie, to przypominam, że sądzę, że mieliśmy tutaj impuls i mieliśmy tutaj impuls właśnie w prawie na $200. I ten impuls, który będzie, on ma być mniej więcej taki sam, czyli sytuacja wygląda w taki sposób, że od tej czerwonej strefy możemy dostać spadek do poziomu $250. No i właśnie potwierdzeniem spadku teraz już jest wybicie poziomu 370. Czyli jeżeli cena pójdzie poniżej poziomu 370, na 100% to jest spadek, więc co mi się wydaje, że będziemy mieli teraz jeszcze jedną falę w górę, brakuje nam jeszcze jednego, że tak powiem, wzrostu i później nas oczekuje dość mocny spadek. No i słuchajcie, z jednej monetki Ethereum można wziąć w prawie $200. No mi się wydaje, że to jest po prostu cudowna możliwość, tak? Więc no musimy po prostu z tego się skorzystać i zarobić na tym tutaj spadku. No i właśnie ja Was wszystkich zachęcam do tego. Więc jeżeli macie cokolwiek teraz, jeżeli cokolwiek kupiliście teraz, to musicie właśnie uważać na to, dlatego że mi się wydaje, że teraz się rozwija ostatni wzrost, ostatnia, że tak powiem, fala wzrostu. No i właśnie będziemy mieli później dość mocny spadek. No i właśnie ja zachęcam wszystkich otwierać short razem ze mną. No i w sumie to tyle. Dzisiaj to tyle, za bardzo tutaj nie mam nic do powiedzenia, za bardzo nic się nie zmieniło, po prostu mamy rozszerzenia tego wzrostu, oczekujemy na ostatnią falę, piątą, otwieramy short i właśnie lecimy w dół. Dobra, to wszystko. Dziękuję wszystkim za uwagę i do usłyszenia.